Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, ja teraz mam chill. Taki naprawdę, nie wiem, czy też tak macie jako moi widzowie, czy mimo, że na pewno te vlogi z wakacji wam się bardzo podobają, to taki powrót do domu, możecie być w najpiękniejszym mieście świata, najlepszymi ludźmi, ale jak wracasz do domu, to zaczynasz być w takiej harmonii. Nie wiem, jak to powiedzieć, jest godzina 6 dokładnie, już wam powiem, żeby nie skłamać, 6:43 i dlatego wstałem tak wcześnie, ponieważ mimo tego, że mam ważny test na COVID ze Stanów Zjednoczonych, niestety w Polsce nie można mieć takiego, trzeba drugi raz, obojętnie jaki byś nie zrobił za granicą test, to i tak w Polsce musisz zrobić nowy. Dlatego piję kawę na tarasie i zaczynam dzień, ponieważ chcę iść na badania, na test na COVID na 7 rano, po to, to jest dla mnie istotne. Angelika też musi to zrobić, ale Angelika pójdzie później. Ja muszę to zrobić o 7, ponieważ wtedy otwierają punkt pobierania tych testów, robienia testów, ponieważ wieczorem idę na galę Punch Down. I jeśli bym nie zrobił tego testu albo zrobię go za późno, to dostanę kwarantannę, ponieważ taki jest rozkaz państwa, że jak minie 48 godzin, w przeciągu 48 godzin musicie zrobić test na COVID, inaczej na kwarantannę. I właśnie wtedy mi się kończy, więc mam nadzieję, że teraz pojadę, zrobię test, po 4-5 godzinach przyjdzie mi na e-maila wiadomość, jest pan negatywny, może pan jechać na punch down i wtedy pojadę sobie wieczorem na galę, na której walczy, znaczy liściuje się moja koleżanka. No i taki mam nadzieję, że będzie plan. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zaczynamy tego vloga. Jeśli jeszcze nie obserwujesz mojego kanału, koniecznie to zrób. Zaczynamy tego vloga za 3, 2, 1. Zamówiłem już Uberka, za 3 minuty będzie. Chcę wam pokazać, że ogarnęliśmy chatę. Ogarnęliśmy całą chatę. Jeszcze tutaj na łóżku widzicie, ale to jest czyste pranie, tylko je trzeba poskładać. I jest harmonia. No, oprócz tego łóżka, wiadomo, jest harmonia. Jest mieszkanko, bardzo tęskniłem. Naprawdę bardzo mocno tęskniłem za wszystkim. Obiecuję wam teraz, koniec z jedzeniem na mieście, przynajmniej na jakiś czas. Mam taki wstręt do czegokolwiek zamawianego. Tutaj wyspa, kuchnia będzie używana naprawdę bardzo często. Posprzątaliśmy lodówkę, to był największy dramat, bo wiecie, no jednak nie było nas dużo czasu. Posprzątana. Jeszcze nic nie ma za bardzo. Wczoraj zrobiliśmy sobie tylko takie malutkie zakupki, jakieś bataty, pomidory, mięsko, ogórki, cytryny, borówki, nie wiem co jeszcze, jogurty, nic ciekawego. Dzisiaj pójdziemy na większe zakupy, ponieważ zrobili nam w ogóle Biedronkę, totalnie ją odnowili, więc Angelika już była 3 razy, bo mówi, że fajnie, fajnie aż do niej chodzić. Dietka, jedzonko i gotowanie.
Rybówka.
Musi pan być dzielny. O, już dziękuję bardzo. To wszystko.
<laughs> Dziękuję bardzo. Do widzenia, miłego dnia.
Do widzenia, miłego.
Ale to jest uczucie. Ale śmieszne, nie wiem, czy już przez rok tak po prostu badania sprogresowały, ale o, widzicie, jaki zapłakany jestem w ogóle. Ale pierwsze razy jak robiłem, jak jeszcze Angelika była w ciąży i musiałem robić, żeby być przy porodzie, to było najgorzej. To mi tak wsadzali, że po prostu, że to był ból, taki naprawdę ból, a to jest taki uczucie kichania, chce się kichać, ale zrobione. I wiecie, co jest fajne? To jest jeszcze jak Polska jest nieinternetowa. Bo wszedłem na stronę tego miejsca i po pierwsze chciałem się zapisać. Zobaczyłem terminy godzinne. Dzisiaj żadnego wolnego terminu. Jutro żadnego wolnego terminu. Pojutrze dopiero pierwszy wolny termin na powiedzmy, nie wiem, 8:30, bo nie pamiętam godziny. Do tego test ekspresowy, czyli do 7 godzin roboczych, tak było napisane na stronie. I wiecie, co się dzieje? Ja przychodzę z rana na chama. Dzień dobry, chciałem zrobić test, bo walą mnie na kwarantannę. Oczywiście, proszę bardzo, zapłaciłem 170 zł, wyniki będą za 4 godziny i wszedłem od razu, z miejsca. Wszedłem, dziękuję bardzo. Także jeśli chcecie się umawiać na jakieś takie testy, to nie patrzcie w internecie, przychodźcie sobie po prostu do punktu pobrań, wchodźcie i zrobicie to w sekundę, tak jak widzieliście. Postanowiłem, że z buta przejdę po kwiaty i zobaczcie, mijam właśnie jeden z kilku oddziałów mojego uniwersytetu. To jest akurat Wydział Psychologii, Uniwersytet Warszawski. Tak wygląda, zobaczcie, jeden z najlepszych uniwersytetów w Polsce. W sensie to nie jest uniwersytet, to jest tylko wydział, no ale beznadziejnie, no umówmy się. Nie pamiętam, jakie tutaj miałem zajęcia, w każdym razie zawsze co tydzień tutaj przyjeżdżałem, tutaj na przystanku stałem, przyjeżdżałem na przystanku, z tego przystanku wracałem, no i miałem zajęcia. Dobrze, że to już przeszłość. Elo. Jestem już po zakupach kwiatów i jestem bardzo zadowolony, ponieważ nie wziąłem tak jak zwykle, nie wiem, tulipanów, róż, tam ze stoisk takich jak zawsze, tylko pani babcia sobie siedziała i sprzedawała bzy i bardzo się cieszę, bo po pierwsze Angelika już jeszcze przed wyjazdem powiedziała do mnie, kiedy mi nazrywasz bzu, bzy tak pięknie pachną, dlatego bardzo jestem szczęśliwy. Tutaj macie konwalię też dla mojej córki, oczywiście wiem, że są trujące, to tylko, wiecie, ideologicznie dla mojej córki, oczywiście nie będzie miała jej w rękach. A drugim powodem, dlaczego się jaram, że to jest akurat bez, że dzisiaj, bo tu mamy taki zwykły, a gdzieś tam pod spodem, o widzicie, jest biały. I drugim powodem jest taki, że przecież nowa świeczka Angeliki, Twinkle Candle, jest właśnie o zapachu bzu. Jak ten bez pachnie, to jest wow, naprawdę żadne inne kwiaty niż taki świeżo ścięty bez nie pachną lepiej. Jest 8:00, a Angelika z Szarlotką przez jetlag położyły się, znaczy przebudzały się i położyły się drugi raz o 4:00 w nocy, więc wiecie, ile jeszcze mam czasu dla siebie? Po prostu tyle. Zrobiłem malutkie zakupy, powoli uzupełniamy lodówkę. Arbuz dla Szarlotki, banan do moich szejków, pastę do zębów kupiłem, jajka, sok pomarańczowy wyciskany świeżo, wiecie, z takiej maszyny, boczek i ziemniaki, ogórki. Chcę zrobić śniadanie takie, jakie Kretka nam zrobiła, także jeśli Kretka to oglądasz, to ja wiem, że prawdopodobnie te ziemniaki powinny być normalne, a nie młode, ale tylko takie miałem w sklepie. Zrobimy sadzone jajka Z bekonem i startymi ziemniakami, tak jak robiła mi ciocia z Ameryki. I jeszcze a propos tych past, które kupiłem, to odkąd miałem współpracę z Białą Perłą, a to było chyba na Dominikanie, jak dobrze pamiętam, albo na którychś wakacjach, to na pewno, to od tej pory sam je kupuję i to są moje ulubione pasty. W tym momencie kupiłem dwie nowe i to są takie moje ulubione, plus jednej akurat nie było. Trzecia moja ulubiona to kokosowa i to są trzy pasty, które naprawdę cały czas używam. W tej mamy miętę, eukaliptus i goździk. Tutaj też mamy miętę, też mamy goździk, ale zamiast eukaliptusa mamy cytrynę. I co jest jeszcze charakterystyczne w pastach Białej Perły, to niskie RDA, czyli niska abrazyjność, smak, przede wszystkim wysoka jakość i naturalne składniki. Ja używam teraz tych dwóch past, ponieważ takie były w sklepie, ale używam też kokosowej i przeważnie tej takiej, jak ona się nazywa? Intensywna terapia wybielania zębów. To używam praktycznie cały czas. I co jest jeszcze fajne, firma Biała Perła, w ogóle firma Biała Perła jest firmą słowacką, sugeruje zrobić coś takiego, nazywa to zdrowym trikiem, czyli mieszanie dwóch past rano i wieczorem. I dlatego pod tym filmem będziecie mieli dwa linki. Pierwszy link, ponieważ ten film jest we współpracy z firmą Biała Perła. W pierwszym linku będziecie mogli kliknąć i zakupić w sklepie internetowym pasty Białej Perły z moim kodem, kod LUKA15, macie minus 15% na całe zamówienie. Drugim linkiem będzie sugerowane zestawy do połączenia, czyli ten zdrowy trik, który pomoże naszym zębom być w jeszcze lepszym stanie. Pamiętajcie, pierwszy link Luka15, kod minus 15% na całe zamówienie, drugi link zestawy. Mam nadzieję, że wybierzecie coś dla siebie. Jestem przekonany, moim faworytem jest intensywna terapia wybielania zębów i ten kokonat. Kokonat jest po prostu sztos.
I don't get no fuss. Finally be riding on my way. Finally woke up with some luck in the book. I don't give what I was someone say. Finally got my friends in the back on my roller. We gon' make it big one day. We gon' make it big, I say. We gon' make it big, just stay in there, stay in the.
Także pozwólcie, że zjem pierwszy posiłek dzisiaj. 3 godziny na nogach, ani jednego posiłku. Troszeczkę to odczuwam. Możecie robić takie śniadanie, to jest niby łatwe. Jajka sadzone, boczek, ale te ziemniaczki robią, że ten posiłek jest zupełnie inny, naprawdę. Korzystajcie z tego przepisu, to jest na ten moment moje ulubione śniadanie, chociaż nie jestem fanem jajek na śniadanie, a mimo to te ziemniaki tak fajnie to robią, że jem to z wielkim smakiem. Ja teraz jem, czekam na wyniki mojego testu, mam nadzieję negatywnego, a więc teraz czekam na moje dziewczyny, nadal jest czas dla mnie i widzimy się później. Tam, daradam, amerykańskie śniadanie, wersja polska, bo z ogórkiem, gotowa. Jeśli chodzi o to, ciociu Kreciu, jeśli to oglądasz, mam nadzieję, że mnie pochwalisz. Jeśli chodzi o moje zmiany, to właśnie ogórek zamiast pancake'ów. No i ziemniaki utarte na takich malutkich oczkach, ze względu na to, że po prostu nie mam innych. Ktoś zapytał Kretki, jak się to robi, to ona napisała na grubych oczkach. No niestety ja takich nie miałem, ale śniadanko prezentuje się świetnie. Największy mój jetlagowiec, zobaczcie, jest godzina 12.
Ale to musiałam ją dobudzać teraz, wiesz?
Czaruś!
Powiedz, o której poszłaś spać.
Czwarta, mówiłem.
4:30.
Co się stało, córeczko?
Ja już tutaj usypiałam. Mówiłam, nie dam rady.
O.
W końcu puściłam jej bajkę i zasnęła przy bajce, wiesz?
Nie będę nagrywał Angeliki, bo też dopiero niedawno wstała, ale kwiatuszki się podobały.
Nie, błagam, nie wolno. Ja weszłam, wiesz, rano do pokoju i mówię, o,
Zadowolona byłaś?
tak, kocham żel.
Dla Niuni konwalijki. Niunia widziała konwalię? Nie widziała jeszcze?
Nie widziała, trzeba iść teraz powąchać.
Tak, i dla mamusi bzy.
Wiesz, że do 14 dzisiaj mamy tylko otwarty sklep?
Jaki?
Twinkle!
Wstawać już!
A tatuś miał jechać po świecę.
Pojadę, pojadę. A to nie skumałaś?
Że co?
Przejścia? Że dlaczego bzy kupiłem?
A myślałam, że tak po prostu, bo jest sezon.
No też, ale tak sobie od razu powiedziałem, że jest przecież follow-up dobry.
No tak.
Wstajemy! Wstajemy, jetlag. Jetlag Niunia. Ja też przyszedłem, jeszcze godzinkę pospałem. Tak. Wyspałaś się w końcu, czy nie? Wstajemy. <laughs> Wstajemy, świat jest nasz. Świat jest nasz. Prawda? Tak, to jest twój soczek, tak. Szarlotce jeszcze dam mleczko, ponieważ ona się przebudziła o tej 10 i chciała mleczko. No i pospaliśmy chwilę i jesteśmy już znowu, nie? Ciężko sobie poradzić trochę z takim jetlagiem, jak wiecie, jak nie było nas miesiąc. Ale dajemy radę, szczególnie Niunia. Jestem dumny! Jestem dumny! Dumny jestem! Dumny jestem z mojego orzecha. Zobacz. Podobno konwalie są trujące, to nie dajemy wąchać.
Ale daj bez powąchać.
Zobacz.
Tak zrób.
Patrz. Uuuu.
<laughs>
<laughs>
Jeszcze daj, zdejmij jej smoczek, może będzie lepiej.
Powąchaj kwiatuszki, no. Dawaj. Wow.
Ła!
Bardzo bym chciał porwać je.
O, ale pięknie pachnie.
Dla mamusi twojej.
Jeszcze daj jej powąchaj.
O, jeszcze?
<laughs> Faktycznie powąchałaś. Fajnie pachną, prawda? <laughs> Te ząbki. Śmieszne.
Oficjalnie ojciec po raz siódmy z rzędu test COVID jest negatywny. Siódmy raz z rzędu. A ty ile robiłaś? Co to za sprawiedliwość? Co to za sprawiedliwość? Co to jest za sprawiedliwość? Ja do twojego porodu musiałem 2 razy robić. Nie oglądaj American Pie. Leci American Pie w telewizji, ona cały czas tam ogląda. Halo? Halo? Tak, sprawdziłem badanie przed chwilą, wszedłem na stronę, bo miało być po kilku godzinach. Jest godzina, jest, czyli po 5 godzinach. Po 5 godzinach te wyniki testu przyszły mi i jest negatywny. Także jestem negatywny, mogę sobie dzisiaj iść na punch down i się bardzo cieszę. No, no chodź, no, no chodź, no, no, no. Nie, nie Szarlotka, nie, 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 nie. Tak, tak.
Tak, tak, tak. Nie, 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 nie. Idziemy na badania. Teraz możesz spojrzeć na bzy i powiedzieć wow.
Wow, rano wyszłam, mówię wow.
Fajne, a już widzę, że się troszeczkę stresujesz.
Bo chyba...
To jest Angelika chodząca od lewej do prawej.
Nie, bo chyba jestem na kwarantannie już.
Nie, nie jesteś.
Nie jestem jeszcze?
Nie, no musisz zrobić. Jak zrobisz, przyjdą ci wyniki, to nie będziesz, bo pani mi powiedziała, że od razu, jak przyjdą wyniki, trzeba mieć na wszelki wypadek screen w kieszeni, znaczy w telefonie, ale oni do tego sanepidu od razu wysyłają informacje.
Czyli będę mogła sobie dzisiaj na kolację, tak?
No tak, ja dlatego pojechałem o 7, żeby móc na punchdown pojechać. Ale nie boli, jest śmiesznie. <laughs>
A co jest tu śmiesznego?
Tak fajnie się kichać chce. Bo pani głęboko wsadza, to prawda. To trzeba powiedzieć.
Powiedziałeś, że nie.
Nie no, że głęboko, ale że nie bolało. Pytałaś, czy bolało.
Przestań, powiedziałeś, że nie wsadzała głęboko. Co powiedziałeś?
<laughs> Nie no, żartuję.
Że nie wsadzała głęboko.
Nie wsadzała. <laughs> Jaka to jest powtarzalność? 17 test w życiu, a za każdym razem Boże, Jezu.
Wiesz co, bo muszę to teraz powiedzieć. Tamte pani mi wcale w ogóle nie włożyły patyka.
Tak tylko troszeczkę, nie?
Włożyły mi tutaj, wiecie jak? Tak jak się teraz podrapię palcem.
No.
To tak mi włożyły. Te dwie, bo ja poprosiłam. A tam wszystko jest byle jak.
A w Polsce jest inna.
Zrobią wam byle jak. Nogi, test na COVID. A tutaj...
No już jest lepiej, nie?
No właśnie gorzej dla mnie.
Euro. Znaczy no...
Tutaj bardziej robią tak, wiecie, poprawnie.
<laughs> Rodzinka na test. Rodzinka idzie na test. Hurra! Hurra! A ty się cieszysz, ty lubisz chodzić na testy, nie? Nie musisz robić.
Dziękuję bardzo.
Idziemy już, no.
<laughs> No, znowu miałam szczęście, ale tutaj to już nie było, tam to miałam włożone, wiesz jak? Tylko tutaj delikatnie w nosie.
No ja wiem, ja byłem.
A tutaj pani wsadza tak, żeby pewnie coś pobrać, ale nie było bolące.
No,
To od razu powiem, polećmy to miejsce, bo naprawdę ja się tak bałam, że byłam... To nie jest reklama, ale ja się tak tego boję, nie było...
jeszcze, ale weszliśmy.
Wiesz jak? Tak tylko jakbym sobie patyczek głęboko tu włożyła, nie gdzieś tam, tylko tu.
Mhm. Jeszcze weszliśmy, to pan mówił po angielsku, że ostatnio go bardzo bolało i się przestraszyła Angelika jeszcze bardziej.
Ale jak mu zrobili, to powiedział, że jest super.
Nie? Tak?
Co to jest za adres? Gdzie to jest?
Dzika 4.
Tu róbcie.
Warszawa. <laughs>
Polecam, dzięki tej pani. <laughs>
Kolejny raz. Ile ty już testów zrobiłaś, a się boisz przecież.
Właśnie nie wiem.
Ale słyszałem, że a!
Bo trochę świrowałam, a pani
Pani powiedziała, że świrujesz pani, bo nawet nie włożyłam, a pani już krzyczy.
i mówi do mnie, a jak zrobiłam, mówię, Boże, dziękuję pani bardzo. Ona mówi, no i po co było się stresować? No bo ty mnie tak przeraziłeś tym pierwszym testem, jak był poród, że miałeś tu.
A najgorszy był, pierwszy był najgorszy, taki, że mnie masz...
A tutaj mówię wam, tutaj nawet nie miałam tak do góry, tylko tak o, jakbym sobie głęboko patyczek włożyła, ale tak, więc
Fajnie było?
Fajnie. Jestem zadowolona, że już mam to za sobą. Mogę iść dzisiaj na kolację. O ile nie będę miała, no ale raczej nie będę miała.
No jeszcze musisz czekać na wyniki. Jedziemy do domu.
Fajnie się dzisiaj dzielimy. Ja zostaję teraz... Nie, ty zostajesz Charlie.
Tak.
Ja idę na imprezkę i później ty.
Ty na razie nie możesz iść. Bo jesteś...
Za 3 godziny będę szła, to już będę mogła.
Tak. A ja nie idę na imprezkę, tylko na galę sportów.
A
Co prawda z liścia się walą, ale...
ja idę na kolację z mężczyzną. Nie powiem jakim.
O Jezu. Pokaż się. Pokazuj mi się. Gdzie ona jest? <laughs> Gdzie ona jest? Zmęczona. Drzemeczka chyba.
Liki, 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 liki.
Czas na drzemeczkę. Tu. Drzemeczka czy nie?
Tak, tak, pierogi będę jadła zaraz w domu są, wiesz?
Mówiłem wam dzisiaj, że nie chcę już zamawianego jedzenia. Chcę gotować. Moja narzeczona niestety nie podziela tego zdania.
Nie, ja wczoraj zrobiłam zakupy, nawet ci powiedziałam, że będę robiła obiad, wszystko, ale miałam ochotę na polski.
Nie no, ja po prostu chodziło mi o to, że ja chciałem do zera.
A to ja nie.
Wiesz, do zera. Ja powiedziałem sobie nie, ale tak.
Nie mam ochoty na pierogi, jeszcze zamówiłam barszcz z puszkami.
Nie no, mam. Mam, super, to jest super jedzenie, tylko chciałem tak ideologicznie, ale dobra. Smacznego, usypiamy niunię, jemy.
Ojej.
Już, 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 już idziemy. Idziemy, niuniusiu, spać. O, dzień dobry po przerwie. Po pierwsze byłem u barbera i oczywiście za chwilę mi się ta fryzura zmieni, ale zobaczcie, jak wyglądam. Jak wszedłem do domu, to od początku Angelika powiedziała, jak taki rasowy Angol. Już zmieniam tą fryzurę za chwilę. O, widzicie, już wracam do swojej normalnej pozycji. Tak mi po prostu pan barber ułożył. Poczekaj, daj powiedzieć. To jest pierwsza rozkmina. Druga rozkmina jest taka, że punch down. Cały czas plan jest taki sam, ale przestraszyłem się, bo wyczytałem w internecie, że punch down jest w Poznaniu. I tak się przestraszyłem, mówię, kurde, mamy mało czasu, żeby tam dojechać, no bo nawet jakby było w Poznaniu, to bym dojechał, ale okazało się, że nie, na szczęście jest w Warszawie. Pani Zio, pani Sia, pani Zosia męża ma. O, jaki jesteś niegrzeczny gość. Jaki jesteś niegrzeczny gość. Dygu, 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 dygu. Jeszcze nie oglądałem Angeliki vloga, którego dodała dzisiaj, ale już widzę w komentarzach, że jest duże poruszenie, że Angelika powiedziała w filmie, że my ten aparat zgubiliśmy. I Angelika, nie oglądałem tego vloga, więc walę w ciemno, ale za chwilę go obejrzę. Podobno użyła tam słowa, że zgubiliśmy aparat i dużo jest afera w komentarzach. Otóż słuchajcie, może tak było, może tak powiedziała i to jest normalne. Jeśli ktoś cię okradł, to nie chcesz cały czas rzucać tekstów pod tytułem okradli nas, ukradł nam ktoś aparat. A jeśli by było, jeśli Angelika by użyła słowa, nie wiem, zniknął, to byście myśleli, że tak naprawdę magicznie zniknął, czy po prostu to są jakieś tam, wiecie, takie słowa, żeby troszeczkę łagodniej to przekazać.
Ale że tobie się
Tak mi się wydaje, że to o to chodzi, bo ja nie oglądałem tego vloga jeszcze.
Tobie się chce to mówić. Gdzie raz tak sypnęłam, że zgubiliśmy.
Nie, nie. Nie, a wiesz dlaczego? Bo dużo osób nas zaczyna oskarżać w ogóle, że zrobiliśmy tą historię dla, wiesz, dla wyświetleń i o ile sam tytuł mógłby być taki na wyświetleń, że ktoś by powiedział o okradł, a jednak zgubili, to my przecież usiedliśmy i naprawdę emocjonalnie o tym pogadaliśmy. I to mnie wkurza, że ktoś może nawet tą emocjonalną rozmowę.
A mnie w ogóle nie wkurza, bo jakby wiem, jak było i nie potrzebuję tego mówić.
Osoby, które tak myślą, to palcie gumę, nie było tak.
Szkoda gadać o tym.
Niuncia. I szczerze naprawdę wolałbym przyznać się, że jestem pierdołą i zgubiłem aparat, niż że tak sfrajerzyliśmy, że ktoś wzbogacił się naszym kosztem i wolałbym naprawdę być pierdołą. Pierdołą, która zgubiła, niż frajerkiem, który został obrabowany w sklepie w Tulum. A niestety tacy byliśmy. Koniec, lecimy na punchdown. Widzimy się już na gali. Wow! Co ty jesteś cały czas taki energiczny bobas? Co ty jesteś taki energiczny bobas cały czas? Halinka już się wzięła za porządki domowe, zobaczcie, wszystko jest popakowane. Co jest? To jest dla Olka, tak? Tu mam już prezent dla Olka, on będzie czekał. <laughs> Cicho! Nie drzyj się!
Paluszkiem zobacz, jak ci pokazuję.
Nie drzyj się! Daj mi ponagrywać. Tutaj mamy dla Olka i to będzie czekało, bo podobno dzieciaki mają przyjechać już, nie wiem, w połowie czerwca, coś takiego. Tu mamy dla Nikoli, tu mamy dresik, który też z Abercrombie. Kiedy to kupiliśmy w ogóle? Nie pamiętam.
A jak byliśmy na zakupach. <laughs>
A! I tutaj mamy kolejną paczkę dla Sarci, dla malutkiej Sarci od Żanetki. Tu mamy jakieś sosiki, tekilkę, wszystko już jest powoli pakowane.
Nie, wyglądały niewinnie teraz, tak?
Znaczy to był chyba lekki strzał, nie?
Lek.
To było, tak, to było bardzo lekkie.
Dobra, zobaczymy, co?
Takie wiesz, skupione na przywitanie, nie?
I poszedł. O. Nie?
To jest turniej, jak w Lidze Mistrzów, widziałem dzisiaj, no.
Aha, dobra.
Tak, czyli to jest taki turniej, ktoś wjeżdża? Czyli to jest taki turniej i są super fighty. Już doszliśmy z chłopakami do wniosku, że to jest chory sport.
A nie, mi w ogóle nie siada, tym bardziej chory i trochę niebezpieczny, może nawet nie trochę, bo jeśli ty trafisz w ucho, a ja...
Nie? A dawaj, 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 spróbujemy.
Nie.
Jeden strzał.
Przyjaciół nie biję, przepraszam, ale proponuję walkę Adrian Jurek.
Dawaj ze mną. <laughs> Dawaj ze mną.
Właśnie, słuchajcie. Jeśli pod tym filmem będzie na przykład 30 tysięcy łap w górę, nie? Nie, 33, nie, oni zrobią 30 tysięcy.
To oni próbują insynuować znowu.
40 tysięcy łap w górę, to robimy taki challenge na filmie. Zobaczymy, czy będzie losowanie u kogo na kanale, czy u Adriana, czy u Juriego. I zrobimy taką listwę challenge u chłopaków. Okej?
Tak.
Tak, ja jestem za tym.
<laughs> Mało rywalizacji między nami ostatnio, tak to jeszcze teraz na liście.
Tak.
Także tak to zrobimy. Mnie to ciekawi, ale mnie to przeraża.
Szkoda, że jest na 3...
Ostatni raz widziałem w gimnazjum, jak się kobiety biły.
Za włosy się targały zawsze.
Też, no.
Ja widziałem też w gimnazjum, no. <laughs>
Później są walka, bitwa, listwa, nie wiem jak to nazwać, karłów. Jezu, jak to brzmi w ogóle. <laughs> Jakie czasy, co?
Tak?
Najpierw kobiety, później karły.
I na koniec Łazarski Gladiator.
Okej. Okay.
Poznań.
Bonus BGC.
Bonus, bonus.
Także czekamy na to, no zobaczymy. Pierwszą walkę oglądaliśmy, było dosyć lightowo, nie?
Tak, no tak leciutko bym powiedział.
Było dosyć lightowo. Także pamiętajcie, 40 tysięcy łap w górę.
I 3 komentarze i on to robi.
Siema, nara.
I tutaj jest moja faworytka. Podobno walczy dopiero za godzinę. Rozmawiałem z Adą i nie boi się wcale.